Hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale, a konkretnie dzisiaj nagrywamy odcinek z A Way Out. No i dzisiaj nagrywamy odcinek z moim kolegą, ale niestety on jest na innym Xboxie, no i nie może nic do was powiedzieć, dlatego że my gadamy przez słuchawki. No i widzowie, my rozpoczynamy sobie nową grę, a my widzowie widzimy się w gierce i widzowie, zanim widzimy się w gierce, to zasubskrybujcie kanał Erykert, Kri, Małpa Krysu siedem jeden, Pączek F N, no i Julianson. No i widzowie, bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje ten kanał. No i widzowie, my musimy sobie właśnie wybrać któregoś z tych. I ja y, wybiorę sobie tego po prawo, a mój kolega wybierze sobie tego po lewo. No i y, no na razie to tak, widzowie, a potem to musimy tylko przejść tą misję, widzowie, no bo w sumie to na, na, na tym rzecz polega. No i widzowie, ja sobie idę na prawo, ty na lewo, no i bierzemy sobie go to. No i dobra, widzowie, widzimy się w gierce. Dobra, widzowie, my już jesteśmy w gierce. No i e, to jest ten, którym gra mój kolega. No i cyfra na autobusie to jeden sześć trzy pięć. Może to coś znaczy, nic nie wiadomo. No i widzowie, to na razie to tak. I widzowie, w ogóle, jeśli chcecie, żebym nagrał y, dosyć fajną gierkę y, na Xbox One, to musicie zasubskrybować kanał, musicie wbić pięćdziesiąt subskrybentów. Mam nadzieję, że to zrobicie. No, mam nadzieję, kliknijcie sobie. No i dobra, no i y, my już y, jesteśmy w grze, no i y, na razie to tak. Tutaj ja jestem, tak, to jestem ja i na lewo jest mój kolega. No i na razie, no, tutaj sobie biegamy, to moim zdaniem sobie gdzieś tu poszedł. Uuu, ale pięknie! Prawa na lewego! No i brawo! Dobra. Co tu się dzieje? Dobra. Jak widzicie, mój kolega idzie za kimś. Ja nie wiem, kto to. No i widzowie, tu my sobie idziemy. No i widzowie, ja już jestem w jakimś po budynku. Nie wiem, jak to widzowie powiedzieć, ale dobra, widzowie, go sobie omijemy, walić go tam. Dobra, widzowie, my chodzimy sobie właśnie tutaj. Yy, siemaniu, pozwól mi iść. Ja nic nie mam, no nie mam no, noża wcale nie mam. Dobra, o, Jołpa się nie skapnął. Dobra, yy, dobra widzowie, no i yy, prosimy o otwarcie. Dobra, on wyjdzie? Nie, on nie wyjdzie, no. A wyjdzie! Dobra, dobra, wstał. Ruszył dupsko. Dobra. Dobra. Dobra, jak widzicie, mój kolega idzie po jakichś schodach. No ale dobra, widzowie, my... On nam otwiera jakimś kluczem. On nie ma nic w ręce przecież. Czy ma? A, ma coś chyba. No, ma coś. Dobra, otworzył nam.
I dobra widzowie, my jesteśmy na razie tutaj i uuu, ale ham, ale łysa pałka. Jeszcze mu dam. Dobra, dobra widzowie, no i yy, na razie to tak. Ej widzowie, poczekajcie chwilę. Dobra widzowie, już jesteśmy i jak widzicie, my mamy wczytywanie do czegoś, ja nie wiem, co się stało, ale tu, o, my jesteśmy w tym jakby można powiedzieć gułagu, bo wcześniej jakby można powiedzieć, że to jest taki gułag. Widzowie, jak nie graliście w Call of Duty, to nie wiecie, co to jest gułag. No i yy, to jest taki gułag, ale bez broni. Dobra. Dobra widzowie, no i yy, tutaj musimy sobie... O, jak widzicie, mój kolega jest po lewej stronie. No i dobra widzowie, zejdziemy sobie na dół. Dobra. Nikogo tu nie ma, to sobie zajdę. Czemu nie? Co się dzieje? Eee! Czemu te łyse pałki mnie... Ale łys. No nie, no ten grubas nadchodzi, no. Dobra. Dobra. No nie, no serio widzowie, no. Ale łysa pałka. Dobra. Oni mojego kolegę wepchali. Dawaj. Dobra. Brawo, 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 mój kolego. Dawaj jeszcze go, kolego. Dawaj. Y... Dobra, błagam. Uuu. O kurde. Ale pięknie. Dobra. Wow, ale pięknie. Wow. Mój kolega widzowie, jak widzicie, jest dobry w A Way Out. Wow. Wow. Dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Wow, ale pokonujemy każdego. Wow, ale to jest piękne, widzowie. Jak widzicie, to jest piękne moim zdaniem, nie wiem jak waszym, ale...
Dobra. Wow. Widzicie, widzowie, oni wybiegli, strażnicy. No, a my, jak widzicie, widzowie, wykosiliśmy całe boisko, jak widzicie. No i kurde, po, widzi- widzicie, widzowie, to właśnie to coś takiego jest, że jak już po bójce każdy, kurde, policjant przychodzi, a jak przed bójką to nie umie, bo ma wywalony i pije sobie kawkę w gabinecie. No i, e, no. No i dobra. Dobra, widzowie. <clears throat> Nas do czegoś wczytuję. Jak widzicie, widzowie, jesteśmy w jadalni, z tego co widać. No bo tutaj na razie coś takiego jest pokazane. Ale rozdają zarąbiste żarcie. Wow! Schabowy babci. Dobra. Ciekawe czy... O, to jestem ja. Mój kolega już wziął chyba obiad, z tego co widzimy. No i tutaj, tutaj, tutaj jest w tej jadalni, dobra. E, no co mnie odpychasz, no. I tak bym tędy przeszedł, no. Idź ty. Rusz dupsko, no. Używam siły, widzowie. Ja. Ol dostał. Widzowie, jak widzicie. Dobra, ja widzowie idę po obiadek. O kurde, o kurde. Stukam, żeby mnie nie, nie dźgnął tym nożykiem jego. Kurde, dobra, brawo, brawo, brawo. Kurde. Błagam, szybko, szybko, klikam ten X. Udało mi się. Dobra. O kurde. No ja mam tego grubasa na sobie. Uhu! No i teraz będzie łepek czerwony po arbuziku. Dobra. Bo zaraz arbuz to się na jego głowie rozbije. O kurde! Ale ma... O kurde.
Ej, czajcie to widzowie, że byłoby śmiesznie, jak on by rzucił to do niego i mu, mu by się to biło i on by po, pe, zabił kogoś, wiesz. Dobra. Dobra. R T, R T! Wal go! Brawo! Kurde, wal go każdym czy, tym, co mogę. Nie! Mój kolega zepsuł. Dobra, widzowie. Jeszcze raz, widzowie, musimy to zrobić. Dobra, widzowie. R T, błagam. Dobra. Dobra, każdym, ka każdym co mogę. On dostał. No jak, jak, jak go jeszcze oko nie boli, kurde. Ale czemu ja w tym koszem nie mogę w niego rzucić? To jest dziwne właśnie. Dobra, widzowie. Jeszcze patelnia. O, dobra. Dobra, widzicie, widzowie. Nie no, odłóż ten nóż, grubasie. Ty zanim mnie dźgniesz, to, to się połamiesz. Dobra. Nie. Ej, dobra, nie. Y, kurde, nie, nie gadajcie, że on mi włoży nóż. Dobra, na szczęście nie włożył. Uuu. Dobra, ej, jak policjanci mogą bić człowieka? Przecież policjanci są podobno od tego, żeby pomagali, a oni kurde biją człowieka. Hmm, dziwaczne, ale okej. Ja wylądowałem w jakimś szpitalu. Nie wiem, o co mi chodzi, yy, widzowie. Z tym szpitalem. Ale dobra, widzowie, my tu sobie... No jesteśmy w szpitalu i... Co mam zrobić? Ona nam jakieś leki daje. No jakie leki? Jak... Na co leki? Jak ja miałem tylko radę. Dobra. O kurde, śrubokręt. A jak, jak w le... Aha, w szpitalu są... No czemu ja leżę w szpitalu, jak tylko mam oko zbite, no. A jak ja dałem koledze śliwę, to... To do matki poszedł. Tylko tyle. A nie do szpitala od razu. Ale dobra, widzowie. O, to mój kolega też leży. O kurde, mój kolega jest bardziej poszkodowany niż ja, z tego co widać. No i dobra, widzowie. Tutaj, ale nie przejmuj się tym. Zrobisz coś dla mnie? Niby co. Potrzebuję pewnej rzeczy. A jakie dokładnie? Dobra.
Dobra, widzowie, wybacz, nie ma opcji. No kurde, ale na co ma y, być opcja, jak y, chodzi o to, że jakby ja tego nie rozumiem, widzowie, nie wiem, o co chodzi. Jak, o, strażnik, widzicie, widzowie? Strażnik jest w szpitalu. Dobra, widzowie, o kurde, mój kolega jest tak poszkodowany, że szkoda na to patrzeć. Ale dobra, widzowie. <clears throat> Co ja mam zrobić? Ja leżę, o, wstań. Ja sobie wstanę. Dobra, schowaj się. No nie, to, to będzie złe. No jak to? Dobra, dobra. Ja, ale co ja, ja, ja nie wiem, co ja muszę zrobić. Czekajcie, widzowie. No jak on mnie widzi, no? O! Idealny moment. No, schowaj się. No, ten strażnik. O kurde. Jak, jak widzowie, mam się dostać na drugą stronę? Nie, no zauważył mnie, ale widzowie, jak? Poczekajcie, widzowie, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Strażnik siedzi, ja mam się przedostać, ale jak? Jak on siedzi na mnie siłą cały czas. To jak ja mam to zrobić? Dobra, ale widzowie, próbujemy jeszcze raz. No to trzech razy sztuka. Zdobądź narzędzie? Czyli mam zdobyć jakieś narzędzie. Aha, czaję, widzowie, czaję, czaję. Muszę się wrócić jeszcze raz. Muszę się chować za drzwiami. O! Teraz, widzowie, idziemy, bo mój kolega właśnie do niego zapukał. Szybko! Dobra. Szybko, widzowie, musimy iść, bo mój kolega do niego zapukał. Jak widzicie, widzowie sobie gada razem gadają. Dobra, przyszedłem, już przyszedłem. Dobra, mamy, widzowie, coś. Jak, jak jełop, jak on nie zauważył. Ale dobra, mniejsza z tym. Ale jak mamy wró- wrócić, jak on idzie? Uuu, ej, jak ja bym, widzowie, tam stał, to już by było po mnie dosłownie. A jak, kurde, wróć do łóżka, okej, dobra. Mamy cel wrócić do łóżka. Dobra.
Teraz szybko, póki pani nie widzi. Wracamy do łóżka. Dobra. Widzowie, mamy. Wow, widzowie, na razie to się prezentuje jak dla mnie mega fajnie, ale nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, widzowie. Musimy tą pierwszą misję sobie przejść, czyli tą jakby ucieczkę, ucieczkę z więzienia. O kurde, to będzie chyba trudne. Wow! Ej, chyba widzę zwyczaj, bo tu jest jakieś przejście. No dobra, ale to, to, to tak trochę niekomfortowo, ale okej. Dobra, mamy tutaj, no i yy, na razie to co mamy zrobić? My jesteśmy tu we, we dwóch, jak widzicie, mój kolega do mnie przyszedł jakby tutaj, ale jakby nie do domu w prawdziwym życiu, tylko tutaj w A Way Out, no i jak widzicie, no i yy, tutaj więc jaki masz plan? Dobra. Musimy sobie... Dobra, widzowie. Kurde, ja jestem ciekawy, ja, jaki oni tak znajdą plan, żebyśmy my to jakby przeszli, widzowie. Bo jakby sami widzicie. No i no. Ale dobra, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z A Way Out. Nara.